O, idę tędy. Troszkę, jak to się mówi, po zakamarkach. Moi drodzy, popatrzymy się dalej, tam nie chcę wchodzić, ale całe to kajakarskie. Tak się sam prywatnie zastanawiam, czy im się to opłaca. S B ze Śląska zepsuł się jakiś, odmówił po-, posłuszeństwa. Bąbel mały. Trochę kaczek widać. Ta zawiesina jest taka wstrętna na tej wodzie. To tak nieładnie wygląda. No a tutaj mamy parkę. Spróbujemy ją ściągnąć, jak to się mówi. Bliżej. O. Jeszcze więcej możemy? Jeszcze więcej możemy. Proszę bardzo. No dobra.